Siemanko! Dzisiaj z okazji, że jest dzisiaj premiera jeden kropka dwadzieścia jeden, zapl- zaplanowałem, że zainstaluję Minecraft Legends i, zagram, i, za, i że zagram. Właśnie tworzy się nowy świat. No i zobaczę, jak się w to gra w ogóle. Chociaż... A nie, ja już kiedyś chyba grałem, więc chyba coś pamiętam tam z tego. Amogus. Ej, czy wy widzicie też Amogusa? Bo ja tu widzę Amogusa. Amogus. Ho. Ładuj się. Ładuj się! Ładuj się. Faktor. No. Wreszcie. Eee, no jak się zacina. No, lepiej. Teraz jest szybciej. Wszystko się porusza szybciej. Ile jeszcze czasu będzie się tworzył ten nowy świat?
Cześć!
Mam nadzieję, że czujesz się dobrze. Taka podróż zawsze rozstraja mój żołądek.
Dziękuję. Przybycie tu wymagało...
Pominę, bo nie mi się nie chce tego słuchać takiego czegoś. Ach.
Witamy w naszym świecie. Chcielibyśmy cię właściwie przedstawić, ale wioska potrzebuje twojej pomocy. Idź do osadników.
Czekajcie sobie coś.
Oznaczyłem atakowaną wioskę na kompasie i w świecie, dzięki czemu łatwo ją znaleźć. Oznaczę również obszary, w których jest potrzebny strumień światła, aby ułatwić ci ich znalezienie.
No. A.
Udostępniliśmy ci kilka zasobów początkowych, ale pamiętaj, że po drodze Allajowie mogą zebrać dla ciebie więcej.
Allajowie mający zajęcie to szczęśliwi Allajowie.
No. Mogę sobie teraz zrespić jakieś byle.
No, właśnie. Chodźcie, moi panowie. Mogę się tepnąć? Nie mogę. Kurde. No okej. Okay. No, teraz się idę szybciej.
To tamta wioska! Dotrzyj tam szybko!
Trzeba powstrzymać te małe różowe potworki.
Ale łatwo. Łatwo za łatwo. Jedna fontanna trochę zniszczona. Atak łejarza.
Nie zapomnij budować spawnerów, aby móc wzywać sojuszników do pomocy w walce.
No. Dobra, super. Fontanna zepsuta.
Bezpośrednie niebezpieczeństwo minęło, ale wioska jest zdewastowana. Pigliny zniszczyły fontannę.
Chata stolarza naprawi pobliskie konstrukcje. Zatrudnij Allajów, aby jedną zbudowali. To idealne miejsce. Dzięki chacie stolarza fontanna niedługo znów będzie tryskać wodą.
Wioska, wioska. Ej, może.
O, co za ulga!
No.
Pigliny zbierają się na obrzeżach wioski. Myślę, że nadchodzi kolejny atak. Lepiej zbuduj trochę struktur obronnych, póki mamy czas. Te struktury obronne dobrze sprawdzą się w utrzymaniu bezpieczeństwa wioski.
Teraz wystarczy znaleźć
Wieże strzelnicze spisałyby się dobrze podczas obrony tej wioski.
więcej. Idziemy. Oj. Aj, muszę jeszcze trochę pozbierać.
Zbierz drewno. Kamień też. Zrobimy sobie drewno więcej. Chodźcie, no.
Pigliny są blisko. Nie zapominaj, że zaprzyjaźnione golemy też chcą pomóc.
Fuck Donald, nie zdążę.
Pigliny nadeszły! Przygotuj się, bohaterze!
Ach.
Pigliny zaatakują ze wszystkich stron, więc koniecznie zerkaj na kompas, aby zobaczyć, skąd nadchodzą.
Ja. Easy. A co z easy? To było łatwe. Chodźcie. Wiedźmy. Czemu jeszcze was nie mogę rozpierdolić? Kurde. Ale pierdzą, ty. Co jest? Ja wam dam. Tak sobie wchodzić do wioski. Jedziemy. Moje golemki, no chodźcie, rozwalcie te golemki, słabe. Szkoda, że nie mogę z nich handlować trochę złotem. O rany. Wierdzą wiatr, pierdzą wiatr. Wkurzające. Gin się. Słabiaku jeden. O, fajnie. Fajnie. Znowu drzewo.
Cześć, piglina. Mogę wygłaskać? Yeah! Pogłaskałem słodziaki. Ale pierdziu. Kto z was tak pierdzi? Król wasz? Wasz król czy kto? Fuck, tam są. Tam jadą sobie. Włóczka. Oni uważają, że wjadą w ogóle w fontannę z włóczka. Nie mądra piglinki.
Atak się skończył, ale wciąż kręcą się tu pigliny.
Piglinę. Piglineuszu, gdzie ty jesteś? A? Co? Gdzie kurde jest ten piglin? Przecież go nie ma. Gdzie? No jeden piglin? Gdzie?
Pigliny próbują zniszczyć fontannę.
Oj! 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 Pigliny jednak są.
Udało się! <laughs> Haha, wioska została uratowana! Wiedzieliśmy, że dasz radę.
Osadnicy są zachwyceni, że udało ci się obronić ich fontannę. Umieścili dla ciebie dodatkowe zasoby w skrzyni jako specjalne podziękowanie.
Idziemy do skrzyneczki. Fajnie. Przyda się.
Mieszkańcy wioski są pokojowi, ale chcą pomóc jak tylko mogą. W ramach wdzięczności możesz liczyć, że ich zaradność utrzyma cię w walce.
O, posterunek.
Będą zbierać dla ciebie materiały, podczas gdy ty będziesz odpoczywać.
Tam jest posterunek. Idę go rozwalić.
Pigliny coś planują, wiem to.
Ale tym razem mamy przewagę. Jeśli uda ci się zniszczyć posterunki piglinów otaczające wioskę, może odeprzemy tę inwazję. Nienawidzę podziwiać osiągnięć ich inżynierii, ale te wieże płomiennej różdżki są dość niebezpieczne, a ich zasięg jest imponujący. Allajowie pomogą ci dostać się tam za pomocą rampy. Musisz jedynie zagrać odpowiednią melodię. Niszczenie struktur samymi golemami z desek to nie lada wyzwanie.
Proponuję zwołać także trochę brukowych przyjaciół, żeby z tym pomogli. Zbyt pośpieszne ruszenie do walki to nie najlepsza opcja. Twój sztandar ma trochę bardziej zaawansowane polecenia, które pozwolą ci dowodzić sojusznikami z bezpiecznej pozycji.
Zróbcie tutaj jeszcze.
Użyj sztandaru, aby spojrzeć na walkę z nowej perspektywy.
No, kamienny.
Lubię nazywać to widokiem sztandaru. Ci krzepcy przyjaciele są świetni w rozbijaniu struktur, ale upewnij się, że ich osłaniasz, aby to oni nie zostali rozbici.
No zamknij się! Ela. Ała, au, chłopie, palicie, zamknij, spadnijcie nogami. Ale teraz szybko lecą. Kurde. Wow. Cześć, szybko. Niszczcie, niszczcie moje punkty. Jesteście najlepsi. Kamienne rządzą. I co, bijesz ziemię? No, teraz dopiero.
Ten posterunek jest załatwiony, ale piglinów jest więcej. Nie ma czasu do stracenia!
Oczko, co nam pokazuje studnia?
Jedziemy do nich. Kamień pośrodku.
Lawa? Tutaj? Zdecydowanie nie doceniliśmy ich poziomu zepsucia.
Skoro się zepsuli, to wyrzućcie do...
Pamiętasz rampy, które budowaliśmy razem przy studni? Nie muszą iść tylko w górę. Poproś Allajów, aby zbudowali ci most przez tę fosę.
No.
Brukowe golemy szybko pozbędą się tej bramy.
E, no, chodźcie, no. Ja wiem, to was mogę. Przerwę sobie robicie? No, lepiej. Chodźcie, no. Pięknie. Chodźcie. No, chodźcie. Ale jeszcze zniszczone zostało to. Tylko.
Przestańcie. Dajcie mi się. Eee. Deska rozwala.
Wystarczy odpowiedni nacisk i runie każda wieża.
Można naciskać ze swoimi małymi, malutkimi łapkami. Fajne. Czy coś się pojawi? Co tam? Creeper się pojawił.
O, nasz ciekawy creeper powraca.
Mam gdzieś te chyba. O, wracam.
Dzięki rozbiciu tych wszystkich posterunków udało ci się zebrać całkiem sporo pryzmarynu.
Lecę.
Przynieś mi go do źródła przeznaczenia, a pokażę.
Pomyślunek? Co ty tam robisz?
Pracuję nad czymś, co pomoże naszemu bohaterowi. Mszyste i minerałowe golemy z radością do ciebie dołączą, ale do ich budowy potrzebujesz specjalnego surowca. Skomponowałem dla ciebie melodię. Musisz tylko zbudować odpowiednie ulepszenie.
Kurczak też?
Bardzo dobrze. Tutaj będą przechowywane wszystkie cudowne melodie, których się nauczysz.
Śmiało. Przewróć stronę. Gotowe. Teraz wybierz budowlę, aby poprawić swoją lutnię i zagrać żelazną melodię. A Allajowie zbudują to dla ciebie. Świetnie. Teraz śmiało zbuduj swoje ulepszenie żelaza.
Twoja relacja z Allajami zacieśnia się z każdą nową melodią.
Pomoże im ona wydobywać żelazo, które jest ci potrzebne do budowania. Masz to. Teraz możesz zbierać żelazo na świecie i odradzać swoich nowych przyjaciół, kiedy...
No gdzieś ten film. O!
Musisz znaleźć źródło tej magii. Znajdź je i je zatrzymaj.
Wow. Nocna latarnia, no. No wow. Co to miejsce? To będzie łatwe. Chociaż pokazuje, że to jest duża baza. Jaka, czy jest jakaś wioska w pobliżu? Nie, nie ma.
Za górami, za lasami jest sobie baza piglinów. Stworzone świniowatych. Ciekawe, dlaczego oni atakują świnie, skoro są same gliny. Wow, wow, wow. Jak ja nienawidzę wspinać się po górach. Jak on to Jak on... Och. Nie bolało. Jak mam tę moc, to nic mi się nie stanie, jak spadnę. Mam tę moc, mam tę moc. O! Elo! Elo, ja sobie zmienię wierzchowca. No. Fajnie, mam nowego wierzchowca.
Te duże dzioby.
Jop. Idziemy. Dalej. Teraz będzie mi łatwiej chodzić po górach. Teraz mogę wyżej skakać. O rany, jakie to jest przydatne. Jeny, Jolek.
Allajowie mogą zbudować studnię, która będzie bezpiecznym miejscem do przegrupowania.
Baza.
I dla ciebie, aby umożliwić ci szybki powrót do bitwy. Warto budować je blisko miejsca, w którym toczy się akcja. Zaoszczędzisz dużo czasu.
No już widzę to miejsce. Lecę. Wygląda dość imponująco. Ale łatwe. Czekajcie. Co tu się dzieje? Ble, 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 ble.
Takiej bazy jeszcze nie widzieliśmy, ale jesteśmy pewni, że razem damy radę zwyciężyć.
No jedziecie. A to wy co, co macie do pokonania? Pomóżcie mi! Chodź.
Więcej szkieletów, zombie i creeperów nadchodzi z pomocą. Za bramą będą na ciebie czekać posiłki.
No, chodźcie. Chodźcie gałgany.
Mury zostały przełamane! Tak trzymać!
Chodźcie, gałgany. Weźcie, pancerniku. Ała! Ty rasista. E, nie, ja spadam. To było. Why? Co to było? O! Ale boli, ale boli, ale ba! Tam jest też super. Czyli tam będzie. Jesteśmy sami wszyscy golemy. No ja to samo. Jedziemy. Na razie muszę już kończyć. Siemanko, cześć.